Dzień dobry, witam wszystkich ze stajni Seraj. No w końcu nadeszła wiekopomna chwila nagrania kolejnego filmu. Musicie nam wybaczyć, ale nie było szans, żeby coś nagrać z uwagi na grudę, chlapę, chlapę, grudę. No i tak w kółko już chyba prawie miesiąc tak trwało. Ale dzisiaj jest jako tako, trochę jest twardo na ujeżdżalni, więc zobaczymy. Chcemy Wam pokazać trochę ćwiczeń na równowagę, aczkolwiek nie wiem, czy będziemy to robić w kłusie, tak fizycznie, czy tylko sobie nie omówimy, bo niestety jest troszeczkę twardo. Mamy tutaj modelkę Kingę, <laughs> bo jednak doszliśmy do wniosku, że nagranie ćwiczeń wymaga trzech osób, bo ja pokazująca ćwiczenia i gadająca do kamery, no trochę to nam niestety nie wychodzi.
Cześć.
I teraz tak, jak pamiętacie chyba, bo był na którymś filmiku już nasz Klaudiusz, który ma już 13 lat. Jaki mamy sprzęt do ćwiczeń? Mamy kawecan, nie lonżujemy nigdy na wędzidle, ani samych koni, ani koni z jeźdźcami. Mamy kawecan, mamy lonżę, jest bat i mamy takie fajne wodze, które można dopinać, ale niekoniecznie. Jeżeli ktoś się będzie czuł, robiąc ćwiczenia w równowadze niebezpiecznie, to wtedy może sobie trzymać wodze. One mają takie karabinczyki specjalne, dopina się je tutaj do kółek, do kawecanu, ale Kinga jest weteranem tutaj ćwiczeń w równowadze, więc wodzy jej nie będziemy dopinać, aczkolwiek troszkę się boi, bo nie jeździła z przyczyn zawodowo-zdrowotnych 2 miesiące. <laughs> Więc się zastanawia, czy tej równowagi nie zapomniała.
Około tak.
Ale miejmy nadzieję, że wszystko będzie dobrze, a poza tym może i fajnie, że będzie to tak nie w pełni wyreżyserowane, tylko no, takie życiowe dokładnie, każdy ma prawo do błędu.
Takie życiowe.
Jeżeli chodzi o równowagę, no to jakby wszyscy mamy to marzenie, żeby ładnie iść z tym koniem, żeby przejścia szczególnie z wyższych chodów do niższych chodów były takie płynne, żeby ten koń nie czuł, że mu klepiemy, że tracimy tą równowagę. Niby wszyscy o tym wiedzą, Klaudiusz zasypia, niby wszyscy o tym wiedzą, no ale jak przychodzi co do czego, to dosyć to kiepsko idzie. Moim zdaniem między innymi dlatego, że mało się czasu poświęca na tego typu ćwiczenia.
Ja pokazując Wam tutaj, to jest taki w zasadzie drugi film instruktażowy odnośnie jazdy konnej, bo tam były filmy o siodłaniu, też polecam, bo to ważne jest, jak jest osiodłany koń. Ja Wam usiłuję przekazać taką wiedzę, której my jeździmy 15 lat i właściwie jak się tak sobie to przeanalizuję w tył, to chcę Wam pokazać to, czego mnie nie uczono, od czego bardzo żałuję, bo gdyby od początku mnie wprowadzano w pewne tajniki i wymagano prawidłowego jeżdżenia od podstaw, nie mówimy, że wsiadamy i prawda, galopujemy i skaczemy 120, nie. Najpierw mamy podstawy, to myślę, że nie musiałabym się uczyć jeździć tak na oko licząc z 6 razy, bo w zasadzie zaczęłam się uczyć jeździć wtedy, jak zaczęłam jeździć na kursy do zagranicznych trenerów typu Gerd Heuschmann, typu szkoła Ride With Your Mind, akurat naszą trenerką była Elaine Butler. Ci ludzie dopiero pokazali mi, jak to prawidłowe jeździectwo powinno wyglądać. I teraz tak. Moim zdaniem na koniu jeździmy zawsze utrzymując pewne napięcie mięśniowe. To napięcie mięśniowe może być w takiej fazie bardzo wzmożonej, typu, prawda, na przykład sobie galopujemy i wtedy to jest wszystko takie, bardziej jesteśmy zwarci i gotowi, ale może być też prawie, że w naszej głowie, gdzie sobie stępujemy, już wyjeżdżamy z lasu, fajny był teren, jesteśmy bardzo zadowoleni, stępujemy sobie ale też mamy to napięcie mięśniowe. Zdarza się tak, że jeżeli je tracimy i właśnie kończymy jakieś ćwiczenie i tak rozsiadamy się na tym koniu, no to zdarza się, że lądujemy na ziemi obok konia jak worek ziemniaków, bo nie mamy w sobie tej takiej gotowości bojowej, że jak się coś wydarzy, koń się potknie czy uskoczy, żeby z tym koniem się harmonijnie zabrać. Ja często taki przykład podaję, który, nie chwaląc się, wydaje mi się bardzo trafny, że wyobraźmy sobie, że będziemy jechać na pace ciężarówki albo na przykład w autobusie przegubowym i tak sobie stoimy, nie trzymamy się niczego i próbujemy nadążyć za ruchami tego pojazdu, prawda? Jak on tam skręca, no to my to na tej nóżce mocniej, to na tej nóżce mocniej, to tym środkiem ciężkości operujemy.
Bo jeżeli się usztywnimy, jesteśmy luźni w tym, prawda? Jesteśmy tacy tańczący. Jeżeli się usztywnimy, to przewrócimy się jak kij od miotły, mając sztywny staw skokowy, sztywne stawy kolanowe, sztywni w biodrach i sztywni tutaj. No to teraz popatrzcie, co się dzieje, prawda? Gdybym ja jechała na tej ciężarówce, to mam tak, mocniejszy ruch, paf. A tutaj sobie, tak sobie, prawda, balansuję, to tak jak w tańcu. Też mi się przypomniało takie dosyć dobre porównanie, że jak idziemy na jakąś zabawę czy jakiś bal, tańczymy z różnymi partnerami, to mówię tutaj jako kobieta, to są tacy partnerzy, którzy nas prowadzą lekko i my po prostu fruniemy po tej sali, a są tacy partnerzy, że albo nam wbiją palce, prawda, tutaj gdzieś koło kręgosłupa, albo nas tarmoszą. I to wydaje mi się takie trafne porównanie. Albo będziemy partnerem dla tego konia, nie bój się, synku, partnerem dla tego konia, który będzie go prowadził lekko w tańcu, albo będziemy takim partnerem, któremu po prostu, z którym koń bardziej będzie walczył niż współpracował. Nie mówię to oczywiście, nie mam na myśli walki typu stawanie dęba i tak dalej, prawda? Ale jeżeli wisimy koniowi z jednej strony, a powinniśmy w zasadzie się przesiąść na tą drugą, no to ten biedny koń będzie usiłował coś z tym fantem robić, bo teoretycznie nam się wydaje, że ten koń to jest taki silny, mocarny, prawda, i on wszystko zniesie, ale praktycznie to tak nie wygląda. A dążymy do przyjemności, lekkości, żebyśmy mogli pojechać w teren na 2 godziny i wracali przyjemnie zmęczeni, a nie wykończeni, z napiętymi ramionami, z napiętymi różnego rodzaju mięśniami. Dobrze. Filmik o prawidłowym siodłaniu był nakręcony wcześniej, także bardzo polecam sobie oglądnąć, bo osiodłanie konia jest bardzo ważne. To się wydaje proste i to jest proste, pod warunkiem, że zwracamy uwagę na kilka rzeczy. No więc Klaudiusza mamy już osiodłanego. Sprawdziłaś popręg?
Nie, już sprawdzę.
No, to sprawdź jeszcze popręg. Przygotowujemy. Chłopak tam się znowu specjalnie nie narobi.
Dobra, jedną dociągnęłam.
Ale okej, dobra. No to nasza <clears throat> uczennica siada. Bierze sobie stołeczek. U nas się zawsze wsiada ze stołeczka. Chyba że w terenie trzeba wsiąść, bo na przykład palcat wypadnie. No to się już nie siada ze stołeczka, tylko się wsiada.
Aha, tutaj w sumie już jest. Dobra.
Ja już to poprawiłam.
Dobra.
Dobrze. Kinga wsiada. Kinga już wie, <laughs> Że wsiada się na konia delikatnie i się usadza delikatnie. To jest tutaj bardzo tego pilnujemy. Jak ktoś nam klepie, no to jest to albo jego ostatnie klepnięcie, albo jego ostatnia jazda, bo że tak powiem był dwa razy, czyli pierwszy i ostatni. Siadamy prawidłowo w środku siodła. Kinga, wyrzuć nogi ze strzemion.
Mhm.
No. Kindze jest łatwo, bo ona ma bardzo dobrą budowę. Jest wysoka, ma długie nogi, więc wszystko to jest super harmonijne. Proszę się popoprawiać, uda proszę zrolować, ok, i wkładamy nogi ze strzemion. Nie masz jednak rady ze strzemion troszkę?
Nie, myślę, że nie.
Dobra, kolana obciągamy, tak jest. Jeszcze, jeszcze mocniej, tak żebyśmy mieli tą linię, nie naprężamy się. Mamy filmik nakręcony o tym, jak należy się usadzić w siodle. Bardzo proszę sobie obejrzeć. Nie chcę się powtarzać i zanudzać osób, które tamten film oglądały, a było ich chyba już ponad 2000. No, co świadczy, że coś tam dla siebie znalazły, więc polecam. Jak ruszamy? Było pytanie o łydkę. Przed tymi ćwiczeniami równoważnymi jeszcze postanowiłam tutaj zrobić, tutaj wam jeszcze powiedzieć o tym ruszaniu. Było pytanie o łydkę. W związku z czym ja powiem bardzo krótko, bo myślę, że nakręcimy sobie inny film. Taki mi pomysł przyszedł do głowy, że jak przygotowujemy konia do treningu. Te pierwsze, jak poświęcamy pierwsze 15-20 minut czasu i wtedy może więcej o tej łydce powiem. Natomiast teraz w zasadzie chciałam powiedzieć tylko jedną rzecz. Żeby dodać łydkę, mówimy o łydce, mówimy o mięśniu, prawda? To żeby ją dodać, to musimy go naprężyć, żeby on się zrobił taki większy, prawda? A żeby go naprężyć, to musimy lekko podnieść palce do góry, czyli podciągamy lekko palce do góry i dodajemy łydkę. Proszę spróbować. Super! Nie wiem, czy zauważyliście, Kinga nie podskoczyła na koniu, nie
Zawachlowała.
zawachlowała, tak, nie zawachlowała biodrami. Przyłożyła lekko naprężoną łydkę i koń ruszył. I o, tak jakby o tym na dzisiaj koniec. Teraz te ćwiczenia budujące równowagę pokażemy, tylko jeszcze jedna ważna rzecz. Jedna ważna rzecz. Jak dajemy łydkę, nie przytrzymujemy wodzenia.
W jakimkolwiek chodzie. Łydka to jest gaz, ręce to są bardziej hamulec, prawda, niż gaz. Widzi się czasami, że w wstępie są jeźdźcy początkujący, którzy jeżdżą tak. Biodra do przodu, bo idziemy, a ręce do tyłu. I to jest taki ruch. Nie. To ma być ruch do przodu, ok. Ruch do przodu, ok. Ruch do przodu, ok. Jak starczy nam czasu, to jeszcze Wam pokażę pracę ręki w wstępie, bo to jest, myślę, że to może być dla Was bardzo takie, bardzo fajne i dobre do ćwiczeń. Chodź, syneczku. Chodź. Weźmiemy sobie Klaudiusza na lonżyk. Chodź, syneczku. Wiem, że jest troszkę twardo, ale jakoś musisz wytrzymać. Nie będziemy ci tutaj katować, tylko pokażemy parę ćwiczeń. Zatrzymujemy się. Kinga wstaje w szczemionach. Wstaje w szczemionach tak, żeby miała te szczemiona tak, jak ma w tej chwili. Ma w najszerszym miejscu stopy i ma szczemiona równo, czyli prostopadle do boku konia. Nie pod kątem, nie pod skosem. Dlatego, że jak stoimy na tych szczemionach i ten koń idzie, to żeby za chwileczkę nie było tak, że to szczemię nam się tu przekręciło, tam przekręciło. My mamy stać tak na tych szczemionach, jakbym ja tutaj miała taką deseczkę, dosyć wąską, powiedzmy taką, stanęła na tej deseczce i popróbowała, jak to jest, porobiła troszkę takich ruchów, żeby mnie nie gibnęło ani do tyłu, ani do przodu. Tak mają być szczemiona. Bardzo ładnie. Kinga staje w szczemionach, proszę bardzo. Proszę, rączki ładnie, ręce sobie rozłóż, super. I teraz powiem przykrą rzecz. Jeżeli jest jakaś osoba, która uważa, że świetnie jeździ konno i nie potrafi zrobić takich ćwiczeń, musi się mój mąż ustawić, i nie potrafi zrobić takich ćwiczeń, no to znaczy, że musi się cofnąć nawet nie do pierwszej klasy, tylko do przedszkola. Proszę bardzo, ok. Próbujemy zakłusować.
Troszkę jest twardo, nie będziemy go męczyć. Proszę stanąć w strzemionach. Kinga, super. Okej. Tak jest. Pięknie. I teraz słuchajcie, no niestety nie możemy męczyć konia w kłusie, bo mamy przymarzniętą ujeżdżalnię, ale pokażemy Wam jeszcze, tam mamy kawaletki na kłusa, Igorek pokaż. I normalnie gdyby było rozmarznięte, to byśmy tutaj kłusowali, właśnie stojąc w strzemionach. Natomiast nie możemy tego zrobić, no ze względu na konia, prawda, który jednak pokazuje całą sobą, że nie chce kłusować, bo jest mu troszkę za twardo, ale pokażemy tutaj, proszę. Stajemy w strzemionach i tutaj sobie przejdziemy w stępie, uśmiechamy się bardzo ładnie. Przejdziemy sobie jeszcze raz i zwróćcie uwagę, że Kinga się poddaje ruchowi konia i ten stęp jest taki troszkę na jeden boczek, na drugi boczek, na jeden boczek, na drugi boczek. Proszę się nie usztywniać, uśmiechnąć. O, zobaczcie sobie. Dobrze, okej. Te ćwiczenia możemy robić w bardzo różnych wariantach. Jeżeli będziecie chcieli, to Wam pokażemy, ale to musicie w komentarzach napisać. Nie chcemy Was zanudzać tymi ćwiczeniami, zresztą na naszym profilu na Facebooku można sobie tam odszukać niektóre filmy i zobaczyć, bo tam mamy filmy z treningów z naszymi uczniami. Natomiast chcemy Wam powiedzieć, że to są podstawy. To są po prostu podstawy i bez tego nie da się jeździć konno. Jeżeli nie potrafi się, stojąc na strzemionach, przejechać w kłusie kawaletek, w pozycjach z rękami tak, z rękami tak, z rękami tak, z rękami tak, to znaczy, że trzeba wrócić do podstaw i to poćwiczyć. Niektórym osobom naprawdę zajmuje to bardzo mało czasu. Bardzo mało. To są dwa treningi i wszystko jest ok. Ale niektórym, które gdzieś tam albo się nigdy nie nauczyły, albo zagubiły to poczucie równowagi, niestety zajmuje to więcej czasu. Jeszcze Wam chciałam pokazać jedną rzecz odnośnie tej pracy rąk. Przytrzymaj, żeby Ci nie ruszył. Tylko wezmę wodzę.
I stołeczek. Takie ćwiczenia na równowagę jest bardzo dobrze sobie robić w terenie. I proszę się nie przejmować tym, że na początku coś nie będzie wychodziło, bo to nie jest tak, że zawsze każdemu od razu coś wychodzi. Nie przejmować się tym, że może was coś boleć, szczególnie jak będziecie chcieli. I syn stoi na tym. Syn, przesuń się. Halo. Hej. Dobrze. Szczególnie jak będziecie chcieli wyrobić sobie to prawidłowe siedzenie. Też wracam do tamtego filmu, proszę sobie obejrzeć. Może was na początku możecie czuć dyskomfort, dlatego że pewne mięśnie nie będą pracować, one muszą się wzmocnić. Pokażę jeszcze ostatnie ćwiczenie na koniec, które bardzo polecam. Proszę, weź wodzę. Proszę ładnie tę wodzę wziąć. Nie, nie, nie. No tak jak, tak jest. Luźniutko, luźniutko. Poproszę za chwileczkę Kingę, żeby ruszyła stępem. Natomiast wypróbujcie sobie na swoim koniu, jak ręka pracuje w stępie. Koń zabiera wodzę, my mu ją oddajemy. Koń oddaje nam wodzę, ręka nam się cofa. Nic, nic tutaj nie robimy. Nic. Nie ciągniemy do tyłu. To jest puf, wracamy. Puf, wracamy. Nie wiem, czy to tak widać. Puf, wracamy. Proszę, ruszamy i demonstrujemy. Łydeczka, synuś. Podnieś troszeczkę ręce do góry, ale nie łokcie. Łokcie rzuć, niech one tak tutaj merdają. Uśmiechnij się, nie rób lordozy. Siedź w ładnym takim napięciu mięśniowym, ale bez wysiłku. I to są bardzo dobre ćwiczenia na stępy w terenie. Bardzo dobre, bo wtedy to zupełnie, wtedy to samo wychodzi.
Powiedz o uszach, jak idzie.
A, no jeszcze kierujemy się tutaj uszami konia, ale ja myślę, że to sobie chciałam, to nagramy sobie inny filmik właśnie o przygotowaniu konia do treningu.